Kolejny dzień spotkania z Bogiem w Jego Słowie, kolejne cudowne doświadczenie uzdrowienia, wskrzeszenia. To właśnie, to właśnie dzisiaj. Witajcie, drodzy spiżarnianie, witaj Joanno.
Witaj Przemo i dzisiaj rozpocznie nam się czytanie od słów, że Kościół się rozwija i obfituje w pociechę Bożego Ducha, Ducha Świętego, więc witamy Was dodatkowo w tej pociesze ogromnej, w tej, w tym błogosławieństwie działania Bożego Ducha w nas i wśród nas. Amen. <laughs> Doświadczamy Go.
Słuchajcie, robi się sielankowo, także idziemy do, <laughs> idziemy do słowa. Dzieje apostolskie, rozdział dziewiąty, wersety od trzydziestego pierwszego do czterdziestego drugiego. Kościół cieszył się pokojem w całej Judei, Galilei i Samarii. Rozwijał się i żył bogobojnie i obfitował w pociechę Ducha Świętego. Kiedy Piotr odwiedzał wszystkich, przyszedł też do świętych, którzy mieszkali w Liddzie. Znalazł tam pewnego człowieka imieniem Eneasz, który był sparaliżowany i od ośmiu lat leżał w łóżku. Eneaszu, powiedział do niego Piotr, Jezus Chrystus cię uzdrawia, wstań i zaściel swoje łóżko. I natychmiast wstał. Widzieli go wszyscy mieszkańcy Liddy i Szaronu i nawrócili się do Pana. Mieszkała też w Jafie pełne, pewna uczennica imieniem Tabita, to znaczy Gazela. Czyniła ona dużo dobrego i dawała hojne jałmużny. Wtedy właśnie zachorowała i umarła. Obmyto ją i położono w izbie na piętrze. Lidda leżała blisko Jafy, gdy się więc uczniowie dowiedzieli, że jest tam Piotr, wysłali do niego dwóch z posłańców z prośbą: przyjdź do nas niezwłocznie. Piotr poszedł z nimi, a gdy przybył, zaprowadzili go do izby na górze. Otoczyły go wszystkie wdowy i pokazywały mu ze łzami w oczach chitony i płaszcze, które zrobiła im Gazela za swego życia. Po usunięciu wszystkich Piotr upadł na kolana i modlił się. Potem zwrócił się do zwłok i rzekł: Tabito, wstań. A ona otworzyła oczy i zobaczywszy Piotra, usiadła. Piotr podał jej rękę i podniósł ją. Zawołał świętych i wdowy i ujrzeli ją żywą. Wieść o tym rozeszła się po całej Jafie i wielu uwierzyło w Pana. Amen. Ja tak trochę przekornie zapytam, jak to jest? No bo mamy, tą, mamy tą tę, tę Tabitę, która, która jest bardzo szlachetną osobą, choruje, umiera. No można powiedzieć tak, no Bóg tak chciał. I przychodzi Piotr i ją wskrzesza. To jak to właściwie, to jak to właściwie jest? Bo to, to jest takie pytanie trochę bardziej ogólne, nie? Czy w takich sytuacjach my, powiedzmy, czy tutaj Piotr, walczymy z wolą Bożą, czy, się, czy, czy ją wypełniamy? Bo hmm, no nie wiem, co myślisz?
Bardzo ważne są pierwsze zdania tego czytania, gdzie mamy zaznaczone, że Kościół w całej Judei cieszy się, dokładnie ma pokój.
Mhm.
Tak, słowo pokój, greckie eirene, hebrajskie shalom oznacza cały zbiór jakby takiego wyposażenia do tego, żeby funkcjonować, żeby to wziąć, obracać tym i funkcjonować w Bożym błogosławieństwie, czyli cały taki zespół wyposażenia do rozwoju. Nie święty spokój. Dalej e, mamy e, stwierdzenie, że ten Kościół oikodomeo, czyli rozwija się, a dokładnie e, to jest strona bierna, czyli jest e, budowany, e, i dalej permanentnie jest budowany, bo mamy do czynienia z imiesłowem. Przez Boga, czyli pozwala, czyli tym prowadzącym całą wspólnotę Kościoła, budującym, rozwijającym. Czyli z jednej strony Pan Bóg daje wszystko, żebyśmy my się rozwijali, z drugiej strony On cały czas też pcha, rozwija, tworzy, buduje. Dalej mamy stwierdzenie o tym, że Kościół żyje, czyli jakby jest czyniony w, dokładnie tak trzeba by było przetłumaczyć, jest czyniony w respekcie wobec Boga. I to już mamy troszeczkę odpowiedzi. Dlatego, że wyposażenie, które daje Pan Bóg, dalej Jego budowanie, Jego działanie, nasz respekt wobec Jego działania, czyli odkrywanie Jego działania, werbalizowanie, kontemplowanie czy błogosławienie Jego działania, przerzucenie uwagi na Jego działanie, Jego myśl. I tu mamy ostatni element, e, obecność paraklezis. E, Paraklezis to nie jest tylko pociecha, ale to jest doświadczanie obrony w sądzie, przy której my widzimy przemożną rękę Boga, pokazującego nam całe piękno, które w nas złożył i jak On tego strzeże. I co się okazuje dzięki tym określeniom, że to paraklezis nas wypełnia, wypełnia cały Kościół, ono pochodzi od Ducha, On jest parakletem, czyli naszym obrońcą w sądzie, pokazującym całe piękno, obrońca nas przed nami i przed opinią innych. I to pokazuje, że działającym jest Bóg.
I jesteśmy, mamy do czynienia z rzeczywistością, w której Piotr jest tym, któremu Pan Bóg powiedział w tym momencie, słuchaj, teraz ja wskrzeszam Eneasza, a teraz zainspirował go w inny zupełnie sposób, ale cały czas Bóg.
Hmm.
Więc tak teraz ona, dlaczego? Ponieważ Pan Bóg mówi, w tym momencie oni zobaczą moją moc. I teraz dlaczego tych tak, a innych nie? A kto prowadzi Kościół? A kto jest pierwszym działającym? A kto wypełnia go? Kto? Kto woła? Bóg. Dlaczego? Zapytaj Boga. Nie ma innych, nie ma innego interlokutora w tej materii. I tu słowo dlaczego, dlaczego ten, a nie tamten, dlaczego ten uzdrowiony, tamten nie, dlaczego ta prośba wysłuchana, ta wydaje się niewysłuchana. I teraz nie zadawajmy sobie samych pytań, które nie są do nas. Bo dlaczego Pan Bóg to zrobił? Jego zapytaj. Zmień to na to, dlaczego to zrobiłeś. Nie pytaj sąsiada, on nie wie i nigdy ci odpowiedzi na to nie da.
Bo myślę, że to jest taki moment, w którym my się zderzamy z tym, że szukamy y, zasady, że my szukamy reguły, metody skutecznej.
Tak. Metody.
Nie? Szukamy skuteczności modlitwy, więc jaką, jaka metoda modlitwy jest skuteczna na wskrzeszenie, na uzdrowienie, na taką chorobę, na taką chorobę.
Żadna.
Nie? I rzeczywiście, te, ale to jest, to jest niezwykłe, jak łatwo jest zapomnieć, co jest istotą, albo inaczej, kto jest istotą skuteczności w, w takich sytuacjach i że jedyną regułą jest On. Nie? Jak trudno jest przyjąć, że po prostu uczciwie nie wiemy. Nie wiem dlaczego Bóg tego uzdrowił, a tego, a, a tego nie. A ile razy ja słyszałem właśnie takie uzasadnienie, żeby się nie modlić za chorych, bo ci, którzy nie będą uzdrowieni, to oni będą mieli, um, no, będą mieli traumę, nie? Że nie zostali uzdrowieni. Ja jakby rozumiem tę troskę, nie? Ale to wszystko stawia na głowie. Nie? Jesteśmy my, nasze dobre samopoczucie, żebyśmy nie mieli dyskomfortu z, ty, z takimi pytaniami. Szukamy zasady, szukamy reguły, szukamy metody.
A ja myślę, że warto...
A gdzie Bóg? <laughs> No.
Tak, o właśnie. Myślę, że warto w tych wszystkich debatach naszych wewnętrznych dotyczących nas, naszych bliskich, sytuacji w świecie, nie gadać ze samym sobą, ani z sąsiadem najpierw, tylko gadać z Bogiem. Skończmy nareszcie to wymądrzanie się, bo że ja dojdę do wniosku. Potem się pytamy, jak to jest, że ja na modlitwie ja słyszę siebie. Ja mówię, no bo to postaw drugą szklankę Panu Bogu i sobie i wtedy sobie uświadomisz, że ta szklanka sama nie stoi, krzesło jakby jest przez, jak Pan Bóg tu siedzi, no to on tu jest, tak?
I wtedy zaczyna do nas dochodzić, że hello, to jest świat Boga, to jest działanie Boga. I to nie my jesteśmy właścicielami, kontrolerami, ogarniającymi, projektującymi działanie Pana Boga, tudzież e, sprawcami dobra w świecie, w Kościele. Nie, to jest Bóg. I teraz świadomość tego, kim ja jestem w świecie. Witaj, dzień dobry, mała mrówko. Wobec wielkiego wszechświata, który jest i tak tylko dziełem stworzonym Pana Boga, który nie ma granic. Ale dlaczego? Bo to są dla nas najtrudniejsze doświadczenia, czyjejś śmierci. I dlatego Pan Bóg mówi nam to dzisiaj, bo już nam w zmartwychwstaniu powiedział, które odbiło się bardzo ciekawie w naszych spotkaniach też przy śmierci papieża Franciszka. Pan Bóg powiedział, słuchaj, dla mnie śmierci nie ma, rozumiesz? Ja ci to pokazałem w zmartwychwstaniu. Jeżeli w twojej głowie nadal śmierć siedzi jako koniec, to głupio myślisz. Więc y, zostaw te myśli, bo one nie, one nie mówią o faktach. Y, takiej prawdy nie ma. Ta śmierć nie kończy życia. Więc jeżeli y, taką bzdurę sobie tam w głowie kotujesz y, i budujesz, to Pan Bóg mówi nam dzisiaj, słuchaj, ja ci uświadamiam, tak? Ja przeprowadzam was przez śmierć i wyżej to jest to, co, czego tu doświadczacie, to jest dopiero przedsionek, a najlepsze przed wami. Dlatego mamy Boga, który mówi, słuchaj, nie wiesz, czy ktoś, stając ze mną przed progiem śmierci, nie powiedział mi, ja chcę już tam iść do ciebie, bo tam jest prawdziwe życie, ja tam chcę, widzę, co tam jest, ja tu nie chcę wracać. A Pan mówi, a ty obwiniasz mnie. Przecież nikt nie jest zniewolony, jak przechodzi. Więc pozwól, żebym ja prowadził, bo ja chcę szczęścia wszystkich ludzi. To jest kolejna rzecz. Pytanie, czy jesteś przekonany, że Bóg jest dobry? Jak nie jesteś przekonany, korepetycje pod ręką. Dlatego to zwracamy uwagę na to, jaki jest Bóg. Potrzebujemy się o, przekonywać o Jego osobie. Właśnie to tutaj teraz robimy. I Bóg, który nie zmienia rzeczywistości, żeby nam odsunąć pytania, żebyśmy nie mieli żadnych problemów, żebyśmy nie mieli żadnych zagwozdek. Bóg mówi, nie, słuchaj, dałem ci mózg, to jest bardzo dużo. Dałem ci cały świat, to jest jeszcze więcej. No to do roboty. Poznawaj. Wtedy zobaczysz, jak ja działam. Dałem ci siebie poznać. Jestem z tobą. Roboty.
Dobry Ojcze, ja Ci dziękuję za to, że Ty przez takie sytuacje i przez takie słowa uczysz nas i pociągasz do relacji z Tobą. Że nie ma żadnych reguł, nie ma żadnych skutecznych metod, że jedynym skutecznym jesteś Ty. Ucz mnie tej relacji, Ojcze, szczerej relacji z Tobą, bliskiej relacji z Tobą, żebym czuł bicie Twojego serca, bym słyszał Twoje, Twoje słowo, abym wiedział, kiedy działać, a kiedy nie działać, kiedy interweniować, a kiedy zostawić sytuację. O, proszę Cię, dobry Ojcze, uwrażliwiaj moje serce, moje ucho, mój umysł na Twoje natchnienia, na Twojego ducha, na Twoje słowo. I proszę Cię też o odwagę działania tam wtedy, kiedy trzeba i o cierpliwość wtedy, kiedy jest czas czekania. Dobry Ojcze, dziękuję Ci za to, że Ty również przez to słowo zapraszasz mnie do takiej bliskiej relacji z Tobą. Tak jak Piotr, który wiedział, kiedy się modlić i za kogo się modlić. O, proszę Cię, proszę Cię, dobry Ojcze.
Dobry Boże, mój mózg wobec tego, co robisz, mówi mm, tak, Panie, znasz się lepiej. Błogosławię Cię, Boże, który mm, przez to, że dajesz nam siebie spotykać, dajesz nam siebie w takiej ogromnej bliskości i słowa, i kontaktu, i Eucharystii, i, i wspólnoty, pokazujesz, że, że my się zmieniamy pod tym wpływem, pod Twoim wpływem i że naprawdę jest w stanie do naszego mózgu wbić się Twoje myślenie. Błogosławię Cię, Boże, który w tych różnych trudnych sytuacjach pokazujesz, zaczekaj, ja już tam jestem, ja już tam działam. Naprawdę prowadzę wszystko ręką dalej, do szczęścia. Nie papraj, nie psuj. Błogosławię Cię, Boże, który mi mówisz, Joanna, przyhamuj, bo ja jestem tutaj, już wszystko jest ogarnięte. Błogosławię Cię, Boże. Błogosławię Cię, Boże, za to, że my przy Tobie nigdy nie mamy mieć generowanego poczucia winy. Tylko zawsze możemy być e, ludźmi, którzy mówią, aha, okej, Panie, dobra, respekt, Panie, respekt. Dziękuję Ci, Boże. Dziękuję Ci, dobry Boże. Dziękuję Ci, jak mówi święty Wincenty, mój dobry Jezu. Tobie dziękuję. Chwała Ci, Panie. Chwała Ci, Boże. Amen.
Amen.
Życzę wam, życzymy wam, kochani, takiego właśnie, y, takiego wrażliwego serca i ucha, żebyście słyszeli, abyście wiedzieli, abyście czuli, e, jak was Bóg prowadzi i, e, i co trzeba robić, kiedy, a kiedy nie robić. To jest chyba najtrudniejsze. <laughs> Czekanie i, e, i wstrzymanie się, nie?
E,
W momencie, w którym czujemy, że chyba nie ma w tę sytuację wchodzić. Bo głowa mówi tak, tak, dokładnie.
ale Bóg to bierze na siebie.
Słuchajcie, cudownego weekendu wam życzymy. Niezależnie od tego, czy musicie pracować, czy możecie odpoczywać, czy cokolwiek robicie, niech to będzie czas błogosławiony. I pamiętajcie, że jutro na kanałach Gościa Niedzielnego spotkanie siostry Joanny z Dominiką Szczawińską, czytanie niedzielne. Tam was zapraszamy, a we wtorek najbliższy na you my god kropka p l siostra Joanna na żywo na warsztatach, więc, więc
Startujemy z pieśnią nad pieśniami we wtorek już online narzędziowni startuje. Kto ma ochotę, zapraszam, a w czwartek startują tak zwane teksty własne, czy motywy żydowskie w Ewangelii Mateusza właśnie w przyszłym tygodniu, więc zapraszam Was z całego serca. Krótki taki, e, krótki deal <laughs> e, pięciu spotkań, więc może realny.
Mhm.
Zapraszam.
A kto nie chce czekać, to już, na, już teraz na You My God mnóstwo bardzo cennych materiałów, całych serii biblijnych, które można sobie odsłuchać, więc korzystajcie, po prostu korzystajcie. Do zobaczenia w poniedziałek. Trzymajcie się. Z Bogiem.
Z Bogiem.